Dobra, chwileczkę. A co my tutaj mamy za smakowitości? Oczywiście chodzi o burgery. Emma nie zamierza czekać ani minuty dłużej. To jest takie pyszne. A w niej przebudził się zwierzęcy apetyt. E, jedyne, czego brakuje, to ketchup. I podczas gdy dobra Lily próbowała pomóc swojej przyjaciółce, Emma wymyśliła żart. A gdyby tak zamiast sera włożyć ręcznik? Ha, wygląda na to, że za chwilę będzie niezła jazda. Mam cię! Nasza przyjaciółka w różowym tego nie przewidziała i teraz z jej burgera zostały tylko resztki. A tak, trzeba mieć się na baczności. Hmm, lizak? Nieźle, ale jakoś mało. Ale za to czarna zawodniczka ma prawdziwy skarb. Po prostu to, czego potrzebują wszyscy miłośnicy słodyczy. Mm, no okej. Emma nie chce się podzielić. Ale Lily nie ma wcale zamiaru jej więcej namawiać. Zje swojego lizaka i będzie zadowolona. Mały, ale i tak pyszny. Więc nie ma co zadzierać nosa, Emma. Ciekawe, czy Emma ma w sobie choć odrobinę tego czegoś. Hmm, jednak chyba niekoniecznie. Czy ona będzie jadła tego lizaka przez dwie godziny? Nic ciekawego. Emma chce pokazać, że nie jest taką nudziarą. Wpadła na rewelacyjny pomysł. Wow, to wygląda naprawdę innowacyjnie. Chociaż, zaraz. Co to za zapach? Ups! Czy język nadal jest na swoim miejscu? To na pewno boli. Trzeba ją ratować. Wiadro wody i język wróci do normalnej temperatury. Mm, wygląda na to, że czasami prędkość to wcale nic dobrego. Czekaj. Nie zamawiałyśmy kaktusa. Przecież to nawet nie jest jedzenie. Tak na marginesie jest strasznie kłujący. Hmm, bez kolejnego triku się z pewnością nie obejdzie. Jak dobrze, że Emma jest taka pomysłowa. No, bez igieł wygląda jak coś jadalnego. E, prawdopodobnie. Uuu, okropne paskudztwo mimo wszystko. Lily znalazła ciekawszy sposób. O, wydaje się, że nawet jej to smakuje. Lecimy dalej. Guma do żucia to nie jakiś tam kaktus. To coś, co wszyscy kochają. Dziewczyny są zachwycone. Emma od razu otwiera pudełko. I dobrze, nie ma co przeciągać. Do dzieła!
Wow, tylko spójrzcie na ten balon. To naprawdę coś. Ale Lili nie może tego tak po prostu zignorować. Bum! I po balonie. Emma wygląda teraz jak potwór. Ciekawe, co wymyśli z gumą Lili. Mniam, guma truskawkowa jest taka dobra. Emma nie może wybaczyć historii z balonem. Obmyśla więc chytry plan. Podczas gdy Lili z zapałem żuje gumę, Emma czeka, żeby zobaczyć, jak zakończy się ta runda. Oho! Nawet nie spodziewała się takiego finału. Szczęśliwego lotu! Smok, smok, smok. Ach, co za usteczka. Teraz w modzie są większe usta. A co powiesz na te? A te dodatkowo są jeszcze i przepyszne. Po prostu nie można się oderwać. Wow! I mają w środku coś, co wygląda jak syrop i, i chyba jest bardzo smaczny. Smaczny? Mało powiedziane. To jest jakiś kosmos. Ech, niestety miłość do słodyczy ma swoje konsekwencje. Teraz to nie Emma, tylko jakiś zabawny chłopak. To chyba wąsy we francuskim stylu, co? Lili pęka ze śmiechu, a Emma nie ma zamiaru tego tak zostawić. Dlatego z wściekłością rozrywa różową galaretkę, żeby nie tylko ona wyglądała głupio i śmiesznie. Teraz Lili jest cała w klejącym syropie, a Emma jest zadowolona ze swojej zemsty. Ciasteczka to zawsze bardzo dobra rzecz. Wyglądają apetycznie. Są przepyszne. Lili je uwielbia. Może ich zjeść nawet sto. Hmm, oczywiście trzeba jakoś urozmaicić tę zabawę. Emma połknęła haczyk. Oj, zamykanie oczu nie jest zalecane w tym wyzwaniu. Uff, Lili prawie została złapana na gorącym uczynku. Hmm, Emma je ciastka z pieprzem i nic? Żadnej reakcji? Stop! Chyba pieprz zaczął działać.
Myślę, że nie warto się obrażać. Wyszedł naprawdę zabawny żart. Wow, to coś niezwykłego. Zobaczmy, co to takiego. Okej, wygląda jak galaretka. Ale czy nią jest? Emma postanawia więc sprawdzić, co jest w paczce. Wygląda na to, że to będzie coś niesamowitego. To gigantycznych rozmiarów strzelający karmel. Dobra, trzeba zrobić taką roladę i po prostu się w nią wgryźć. Super! To są mega eksplozje! To jest takie dobre i zabawne. Lili chce zrobić to samo, co przyjaciółka. Tylko że Emma nie chce, by wszystko poszło zbyt gładko. Troszkę się rozsypało. Jaka szkoda. Lili, raczej nie powinnaś być taka zachłanna. Stój! Zaraz pękniesz! Bum! Dobrze, że policzki są nadal na swoim miejscu. Uf, poszczęściło się. Emma, żart wyszedł trochę bokiem, więc myśl następnym razem, okej? Dobrze, kontynuujemy. Mamy tu coś ciekawego. To dopiero butelki. Niemowlęta o takich na pewno marzą. Ale dostaną je nasze zawodniczki. Hmm, ale picie ze smoczka no nie jest zbyt wygodne. Wow, Lili nie może więcej znieść tego naśmiewania się, więc po prostu chwyciła butelkę i urządziła Emmie prawdziwy prysznic. Niech trochę ochłonie. A tu mamy kolę w dwóch kolorach. Różowa to zdecydowanie nowość. Ale zamiast różowej, Lili z jakiegoś powodu ma ochotę na najzwyklejszą kolę. I znowu Emma jest cała mokra. Ma tego dosyć. Może Lili też powinna się dowiedzieć, co to za uczucie. No, tak dla równowagi. Pomarańczowy, niebieski i różowy. Czasami nasze życie bywa naprawdę kolorowe. I to, co jemy też. Jak zachować się w takiej sytuacji? Dowiesz się w wyzwaniu Multido.
Uwielbiam omlet na śniadanie. Zwłaszcza jeśli jest niebieski. Od razu poprawia humor. Mmm, to jest takie pyszne. Ja też coś przekąszę. Czekaj, nie możesz jeść tych chipsów. One są żółte. Potrzebujesz czegoś różowego. Na przykład dżem z płatków róży. Chipsy i dżem? To nie jest zbyt dobre połączenie. Dobra, może być. Ja też jestem głodna. Trzymaj pomarańcze. Nie przepadam za pomarańczami. Fu, ale kwaśne. Z tego wszystkiego Kate sama zrobiła się pomarańczowa. Podczas gdy się śmiejecie, ja wymyśliłam, co mogę zjeść. Żółtka pasują do mojego koloru. A poza tym są pożywne i pyszne. Co się stało z moim omletem? Nie mam pojęcia. Ale wspaniały dzień się zapowiada. Czas wybrać stylówkę. Wow, ile różowych rzeczy! To prawdziwy raj. Szafa pełna niebieskich ciuchów, super! Tak, to zdecydowanie nie to, o czym marzyłam. Wyglądam niesamowicie. Wow, Andy, ty też świetnie się prezentujesz. A co tu robią budowlańcy? Ach, to ty, Kate. Tak, to ja. Dziewczyny, spójrzcie, co tu jest. Studio teatralne. To jest moja szansa na stanie się sławną. Już widzę, jak stoję na scenie i odbieram nagrodę. A mi się podobają zajęcia dla prawdziwych kucharzy. A ja z chęcią wybiorę miękką poduszkę i ciepły koc. Kate, ile można spać? Kursy dla śpiochów nie są dla ciebie. O! To jest świetna opcja, sekcja koszykówki. Tylko nie to. Nie chcę. Wezmę to ze sobą, żeby nie zapomnieć. Za chwilę przygotujecie burgera. Pokażcie, na co was stać. Trzymaj się, załatwię cię. Nie poddam się tak łatwo. Zrobiłem wspaniałego burgera. Tak szybko? Brawo! Suzy, zrobiłaś prawdziwą klasykę wspaniale. Co ty masz, Andy? Co to jest? Czy to burger? Właściwie to tak. Proszę spróbować. Jest pyszny. Yy, trochę później. Teraz robimy pizzę. To jest moje popisowe danie.
Niebieska pizza gotowa! Co za okropność! Tak, jakoś nie mam ochoty jej próbować. A moja pizza wygląda przepysznie. Znowu wygrywasz, Suzy. Nie ma czasu na odpoczynek, bo przed wami kolejna runda, w której musicie zrobić makaron. Prościzna. Proszę spojrzeć. Jak? Wygląda okropnie. Najwyższy czas wyrzucić niebieski barwnik. A u mnie? Jestem twoją fanką, Suzy. Wszystkie dania były obłędne. Ech, wygląda na to, że przegrałem. No cóż, przynajmniej sobie zjem. Co z tego, że nie lubią niebieskiego jedzenia? Po prostu nie rozumieją twórczego podejścia. Przy okazji to bardzo smaczne. Koszykówka, mówicie. No to jestem gotowa. Na pewno dam radę. Mary? Muszę lecieć. Powodzenia. Podajcie do mnie. Ała, jak to boli! Moja głowa! Wygląda na to, że trening nie udał się. Tak, to była porażka. Wszystko przez ciebie. Nie trzeba było mnie zmuszać do gry w koszykówkę. Co to? Ser z pleśnią? Pachnie obrzydliwie. Ale niebieski napój gazowany powinien być smaczny. I tak właśnie jest. Nie podzielam twojego entuzjazmu. Kotlet jest zdecydowanie smaczniejszy. Nawet jeśli dyskretnie dodam do niego ostry sos. Wiesz, w końcu zaczynam lubić pomarańczowy kolor. Mmm, jakie to jest soczyste. Chcę więcej i więcej. Jesteś pewna, że to jest dobre? Stuprocentowo. Ja też mogłabym to jeść codziennie. Może jak poleję tym mój ser, to też będzie smaczny? Sprawdźmy. O nie! To obrzydliwe! Myliłem się. Nie martw się, po prostu masz pecha. Niezdaro. Naprawdę umiecie pocieszyć.
<laughs> Ten serial jest taki śmieszny. Tylko brakuje jakiejś przekąski. Mmm, różowa czekolada jest taka dobra. A ja wezmę popcorn. Hmm, to dziwne. Coś mnie swędzi. O nie! Popcorn z pomarańczami. Znowu dostanę alergii. Obudziłyście mój apetyt. O, jabłko, wspaniale. Chociaż nie, nie jest niebieskie. Można to jednak naprawić.
Wow.
Wow! Wygląda niezwykle. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Tak bardzo chce mi się pić. Kate, co z tobą? Lepiej spójrz na siebie. Wyglądasz jak prosiaczek. O nie, masz rację, to straszne. A ja jestem jak drzewo pomarańczowe. Musimy coś natychmiast zrobić. Nie jest wam zimno? Cały się trzęsę. Musimy zrobić koktajl antidotum i po sprawie. Nalewaj. Świetnie. Jestem pewna, że to nam pomoże. Wyciągajcie słomki. Gotowe. Zaczynamy. To działa! Znów jesteśmy sobą. Proponuję uczcić to jakimiś słodyczami. Mmm, jakie pyszne, kolorowe słodkości.